Jak działa oś czasu? Wyłączymy sobie naszą oś czasu na początek. Yy, mamy nasz timeline, czyli naszą oś czasu. Chcemy sobie stworzyć właśnie nową sekwencję. To usuniemy z poprzedniego odcinka. Klikamy sobie prawy przycisk myszy i tworzymy nową sekwencję. Pojawia, pojawia nam się takie okienko. W tym okienku tutaj wpisujemy sobie nazwę naszego projektu, naszej sekwencji. jeden, załóżmy. Jak wytłumaczyć, co to jest sekwencja? Sekwencja to taka rozdzielczość, takie wszystkie nasze ustawienia, które ma mieć nasz film. Jeżeli chcemy ustawić te ustawienia, klikamy tutaj w nasze zakładki Settings i wybieramy Custom. Tutaj wybieramy dwadzieścia pięć klatek, chyba że macie materiał nagrany jakoś inaczej, w trzydziestu klatkach na przykład, w N T S C lub cokolwiek innego, to wybieramy inne opcje. Ale jeżeli nagrywaliście w Polsce, to mamy system P A L, wybieramy sobie dwadzieścia pięć klatek. Tutaj ja zawsze zaznaczam opcję tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Nawet jeżeli mam materiał nagrany w cztery K, to zaznaczam sobie te opcje. Te opcje dzięki temu mój komputer szybciej pracuje, po prostu. Tutaj zaznaczamy sobie Pixel jeden. Tutaj zostawiamy tak jak jest. Progressive Scan również zostawiamy tak jak jest. Nie ma co tego omawiać, chyba żebyście chcieli, to dajcie znać. No i, no i tak jak jest tutaj, te opcje mają być takie same właśnie jak tutaj. Głównie chodzi właśnie o rozdzielczość, o rozdzielczość. Chcemy na przykład zapisać sobie te ustawienia, aby w przyszłości już nie, ich nie zmieniać, czyli klikamy Save Preset. Wpisujemy nazwę naszego presetu, sekwencji, który chcemy tworzyć. I w tym miejscu są nasze informacje dotyczące tego naszego presetu, czyli na przykład i klikamy OK. Utworzył nam się preset, utworzył nam się preset, który jest tutaj w custom, e, custom i mm, my utworzyliśmy sobie ten. Jak widać, tutaj jest moje info, które przed chwilą napisałem, a tutaj są wszystkie moje ustawienia, które właśnie ustawiłem przed chwilą. Ustawiłem przed chwilą. Dobra, klikamy OK, e, i mamy już gotową oś czasu. Utworzymy sobie jeszcze jedną sekwencję. I teraz mogę sobie właśnie wybrać z moich presetów. E, OK. I tutaj, jak widzisz, na naszym timeline'ie pojawiły się dwie zakładki. To są zakładki właśnie naszych sekwencji. I tutaj możemy sobie przenosić nasze pliki. Jak przenosić pliki? Klikamy sobie na nasz folder, gdzie mamy pliki. Tutaj sobie patrzymy, co my tu mamy. Chcemy na przykład to. Chcemy na przykład to i sobie przenosimy. I teraz nasz program pokazał, czy chcemy zmienić te ustawienia sekwencji, które przed chwilą zmieniliśmy. Chcemy jednak zostawić te, jakie ustawiliśmy przed chwilą, bo po to ustawialiśmy właśnie, aby, aby je zostawić. Chyba że chcemy zmienić, bo pewnie ten materiał jest nagrany w cztery K, ale nie zmieniamy, zostawiamy tak jak jest i widzimy, że ten materiał nie jest taki jak tutaj. Nie jest taki jak tutaj właśnie. Możemy tak przeciągać myszką, żeby patrzeć, co, jak to wygląda. Jest tutaj, tylko jest właśnie wyskalowany, czyli jest taki Full H D, a cztery K jest większe trochę w, w tej ramce, której tu widzimy.
Więc musimy zrobić taki manewr, prawy przycisk myszy i klikamy sobie tą opcję. Tą opcję. Klikamy sobie tą opcję i teraz ona nam wyskaluje nasz pliczek do naszej ramki, naszego frame'a, który, na który, w którym będziemy pracować. W tym miejscu jest taki suwaczek, dzięki któremu możemy przeciągać i patrzeć co i jak. Tutaj jest nasze pole działania, czyli play, klatka, jedna klatka w prawo, jedna klatka do tyłu, tu do przodu, tu do tyłu. Tu klikamy, aby przejść do początku naszej sekwencji, tu klikamy, aby przejść do końca naszej sekwencji. W tym miejscu mamy V jeden, V dwa, V trzy. To są nasze warstwy. O warstwach będzie inny odcinek. Na samej górze mamy wideo, a na dole mamy audio. Przenosimy sobie kolejny plik. W tym pliku nie ma audio, nie ma nagranego audio, po prostu jest tylko samo wideo, a w tym pliku jest nagrane audio. Audio z wideo, audio z wideo. Ale co zrobić, jeżeli na przykład mamy coś takiego, że nam się nie... Wiemy, że mamy te nagrane audio, ale nam się nie przenosi to audio. Czyli musimy sobie zaznaczyć tą opcję, bo widocznie ona się odznaczyła w jakimś, jakiś sposób. Klikam sobie tę opcję i teraz możemy sobie przenosić. W tym miejscu mamy kilka fajnych motywów. Również, również możemy sobie kliknąć tutaj i przeciągnąć w prawo i w lewo myszką, aby przeciągnąć nasz czas na osi czasu. Czyli na przykład możemy też również wpisać sobie, jaką chcemy minutę, na przykład minuta jedenaście sekund i mamy minuta jedenaście sekund. Dobra, mamy tą nasz, naszą oś czasu. Możemy ją sobie przewijać, przewijać w tym miejscu. Możemy sobie przewijać tą oś czasu. Możemy tutaj zaznaczać i zmniejszać. Na przykład chcemy sobie jedną klatkę zobaczyć w naszym klipie. To widzimy sobie tak. Możemy sobie zwiększyć. To samo tyczy się tutaj. Możemy sobie przytrzymać i tak samo operować w tym miejscu. To również sobie zwiększamy i sobie operujemy tak, jak chcemy. Również to się tyczy tutaj. Na przykład mamy tych kilka warstw, o których będę później mówił. E, mamy właśnie przybliżenie. Można również to przybliżenie robić altem i scrollem w myszce. Przybliżać, oddalać. Tutaj możemy sobie zmieniać właśnie e, tak jak w folderach, tak jak w folderach. Jeżeli mamy właśnie taką sytuację, to w tym miejscu możemy sobie w prawo, do góry, do dołu, tak samo przytrzymując Ctrl w tym miejscu możemy sobie operować scrollem. Puszczam Ctrl, wtedy w prawo, w lewo. I, i to samo tyczy się właśnie audio, które jest tutaj na dole. Teraz nie ma, ale które jest, o, które jest tutaj właśnie na dole. To samo możemy robić. To samo możemy robić. W tym miejscu mamy nasze warstwy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nasze oczka również, które możemy sobie wyłączyć. Na potrzeby tego zrobię sobie inaczej.
Możemy sobie na przykład włączyć tą warstwę, a wyłączyć tą, co nie? I teraz widzimy sobie tą warstwę, ale jeżeli wyłączymy sobie oczkiem, to widzimy tylko tą pierwszą warstwę naszą. To samo właśnie tyczy się audio. Możemy sobie zmutować nasze audio albo włączyć tylko sobie jedną ścieżkę. Na przykład ta nas interesuje, to tylko tą będzie słychać, a tych reszty nie będzie słychać, tylko te ścieżki na tej, na tej linii będzie słychać. Dobra, ale jeżeli na przykład nasz klient mówi: panie, chcę poprawkę, chcę poprawkę, chcę zmienić to i to, no to ja wtedy robię tak, kopiuję sobie moją sekwencję, kontrol C i kontrol V, zaznaczam ją prawym przyciskiem myszy, rename i na przykład wpisuję tutaj literkę A. Literkę A. Dwa razy przyciskam i mam nową zakładkę z tym samym projektem i tutaj wszystkie zmiany wprowadzam. Wszystkie zmiany wprowadzam na przykład i możecie, tutaj możemy sobie wyłączyć naszą y, zakładkę, również sobie włączyć ją w tym miejscu. I y, dla porównania to był poprzedni ten, nasza wersja projektu, a tutaj po zmianach. No i dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku.